Siema, dzisiaj sobie otworzymy jedną saszetkę z Hummelsem. No, może od dołu. No. Powtórka, powtórka i pięknie, pięknie, pięknie. A reszta to też powtórki. Lazar Markowicz, Impact Signing. Jeśli ktoś chce się wymienić za te karty, piszcie. Są to same powtórki. Mogę się za nie wymienić. Kurczę, taka saszetka. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to w ogóle wstawię. To był unboxing no, jednej pechowej saszetki. Cześć.